Anioł już jest gotowy, teraz tylko muszę zrobić podpis i wywiercić dziurę do zawieszenia. Teraz będę woskował takimi woskami. Używam kartki papieru technicznego, żeby odgrodzić to, co właśnie woskuję, od innych części ciała anioła. Idzie to powoli, ale jak widać, nic się nie plami. Skrzydła już są prawie skończone. Bardzo ładnie połyskują. Teraz będę przechodził do malowania szaty niebieskim woskiem. Teraz została tylko twarz i ręce. Używam do tego wosku, który nazywa się Opal Magic. I jeszcze tylko drobne poprawki. Anioł skończony, teraz będę musiał wypolerować wosk szmatką, jak wyschnie.